Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry EA Sports FC 24 na moim kanale. No i dzisiaj odbierzemy sobie nagrodę za Division Rivals, więc przechodzimy tutaj do odbioru nagród. Mamy tutaj oczywiście ulepszone nagrody. No i chyba klasycznie wybierzemy sobie opcję drugą, wybieramy tutaj oczywiście. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Chyba będą to 4 paczki oraz 400 punktów doświadczenia. Poziom chyba nowy nie wskoczył. No ale zobaczymy, może coś ciekawego wpadnie nam w tych paczkach. Jeszcze coś tutaj w sklepie jest, zobaczmy. Ok, dostaliśmy Tifo. No i teraz możemy już przejść do otwierania paczek. Na początek złota paczka piłkarska premium. 12 złotych kart, w tym 3 rzadkie. No i zobaczmy. Brazylia, środkowa obrońca, czy to będzie Thiago Silva? Tak jest, mamy Thiago Silva. Czyli chyba ekrany, z tego co wiem, 84? Tak jest, 84 punkty oceny ogólnej. Jeszcze jest Jorginho. No i jeszcze mamy jedną kartę w duplikacie, zobaczmy tutaj, czy jest wymienna. Niestety nie wymienna, więc idzie do szybkiej sprzedaży. No i przejdziemy do kolejnej paczki, może teraz mega paczka, 30 kart. Znowu zawodnik z Brazylii, tym razem środkowy pomocnik i to będzie chyba Guimaraes czy Joelinton, zobaczmy. Okej, Joelinton. Zobaczmy, może jakiś ciekawy styl gry. No w sumie jest dwa razy Jastrząb. Mamy tutaj też jakiś motyw stadionu. Okej, wyślemy sobie to do klubu, no i jeszcze mamy 3 karty w duplikatach. Ale jak widzę, są one niewymienne. Zobaczmy, może ten hymn jest wymienny. Sprawdźmy, czy coś kosztuje. No tutaj go licytujemy, ale raczej nie kosztuje zbyt dużo, więc wyślemy go do szybkiej sprzedaży. No i przed nami następna paczka, złota paczka piłkarska premium. Zobaczmy, może jakiś walkout się pojawi. Piłkarz z Anglii, środkowy pomocnik defensywny, a Manchester United i kto jest chyba jakaś piłkarka, czy kto to jest? Okej, to jest jakaś piłkarka z oceną ogólną 82. Więc niestety nic specjalnego, ale zobaczmy, może jeszcze ktoś będzie ciekawy. Nawet nie ma za bardzo kart do ewolucji, ale okej, wyślemy sobie to do klubu, no i przed nami ostatnia mega paczka. Może tutaj pojawi się coś ciekawego, zobaczmy. Portugalia, prawy pomocnik, no to nie będzie raczej nic ciekawego. Oczywiście to nie będzie Cristiano Ronaldo, tylko jest to Otavio. Może ewentualnie coś ciekawe do ewolucji będzie w paczce, ale chyba raczej nie, nie widzę żadnego takiego piłkarza. Ale mamy za to myśliwego, więc bardzo fajny styl gry.
Nawet całkiem ciekawe stroje. Te w sumie też. No i jeszcze trzy karty w duplikatach. Torres, Raspadori, no i jeszcze Kalulu w duplikacie. Zobaczmy, żaden nie jest zmienny, więc idą do szybkiej sprzedaży. No i przejdziemy teraz do mojego składu. Za chwilę wam go pokażę. Jeszcze sprawdźmy przed tym, czy jest paczka z podglądem. Jest dostępna paczka z podglądem, więc zobaczmy, co tu będzie. Piłkarz z Włoch, prawa obrońca. Będzie to piłkarz Milanu, czyli raczej nic specjalnego, Calabria 81. No to teraz przejdźmy do mojego składu. Jak widzicie, wygląda on następująco. No i kupiłem Sona, ale chwilę później trafiłem jego niewymienną wersję, więc tamtego mogłem sprzedać. No tutaj jest ta niewymienna wersja. No i tutaj robię ewolucję Chana, jeszcze trochę muszę tych zadań zrobić. No a później myślałem, żeby wstawić tutaj Gnabry'ego do ewolucji, bo po wykonaniu tej ewolucji może wyglądać ciekawie, więc tutaj będzie taki atak Son, Chan oraz Gnabry. No i pewnie ktoś za Barellę będzie musiał wskoczyć, no bo jak tu wskoczy Gnabry, no to Barella będzie bez grania. No i zobaczę, czy kupię Llorente, może na przykład Tonali, możecie zasugerować jakiegoś pomocnika tutaj do tej trójki, czyli Goretzka, Bellingham, no i tutaj jeszcze ktoś trzeci. Też jak widzicie na ławce rezerwowych mamy kilku ciekawych piłkarzy. No a tak jak mówię, kolejne zmiany, no to tutaj skończę ewolucję Chana, wrzucę Gnabry'ego, no i tu pewnie ktoś do środka pola wskoczy lepszy. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.